Witaj, z tej strony Mariusz. W tym nagraniu powiem Wam, jakie są najlepsze ćwiczenia na mięśnie brzucha, jak trenować ten brzuch, co według mnie jest najlepsze. Koniecznie oglądaj, będzie dużo, dużo wartościowej wiedzy. Zanim przejdziemy do konkretnych ćwiczeń, do konkretnego treningu, porozmawiamy trochę o anatomii tego brzucha, żebyś wiedział co i dlaczego i jak w ogóle, czemu takie ćwiczenia. Jakie mięśnie brzucha wyróżniamy? Na których się będziemy skupiali? Pierwszy i najważniejszy mięsień, ten tak zwany six-pack, na który zawsze patrzycie, to jest mięsień prosty brzucha. Jest przedzielony smugami ścięgnistymi, czyli te nasze kostki na brzuchu. Takie ciekawostki, że ilość to już jest genetyka, nie mamy na to wpływu. Możemy oczywiście wpływać trochę na grubość, na wielkość i tutaj to jest właśnie, tu się na tym będziemy skupiali, czyli prosty brzucha, ten najbardziej widoczny, na którym się najbardziej będziemy skupiali. I tutaj przyczep jest na żebrach i na miednicy. To jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, gdzie te przyczepy są, dlatego żeby dobrze ten ruch wykonywać, żeby ćwiczyć właśnie prosty brzucha w sposób koncentryczny albo ekscentryczny. Później mamy skośne brzucha, wewnętrzne, zewnętrzne, to są antagoniści, to są przeciwstawne ruchy, przeważnie to głównie odpowiadają za skłony tutaj w bok. I mięsień poprzeczny brzucha, który oplata twój cały tutaj gorset mięśniowy, to też jest bardzo ważny mięsień. I teraz podałem Wam tak na szybko anatomię. Na czym się będziemy skupiali? Tak jak już powiedziałem, na tym mięśniu prostym brzucha, bo to jest ten nasz główny wygląd sześciopaka. Mięśnie wewnętrzne, czy też skośny tutaj, czy poprzeczny, to też będziemy trenowali, ale już w tych ćwiczeniach wielostawowych, w przysiadzie, w martwym ciągu, w planku, ale to nie jest główny nasz jakby cel tego nagrania. Co tutaj jeszcze trzeba powiedzieć, zanim przejdziemy do tych ćwiczeń, że możemy w różny sposób trenować brzuch. Tutaj się skupimy właśnie na tym six-packu i będziemy go trenowali hipertroficznie, czyli będziemy budowali jego masę mięśniową. Możemy jeszcze go ćwiczyć w sposób wytrzymałościowy, siłowy, dla sylwetki, dla postawy, wzmacniać mięśnie wewnętrzne, ale to nie jest cel tego nagrania. Więc przechodząc już po tym trochę może krótkim, długim wstępie do tych najważniejszych ćwiczeń, według mnie to są 3 ćwiczenia, które powinny być regularnie w Twoim treningu. I zaczniemy od takiego numer 1. To są allachy, czyli skłony tutaj z linkami. Dlaczego to jest jedno z najważniejszych ćwiczeń? Bo fajnie w ruchu koncentrycznym angażujemy, czyli uginamy ten nasz brzuch, tak? Prosty brzucha. Fajnie go angażujemy, możemy progresować z ciężarem, czyli na lince możemy sobie dawać ciężary i coraz większe, jakby coraz mocniej go angażować, więc jak jesteśmy na etapie budowania masy, gdzieś tam, czy robimy tą hipertrofię, to możemy zwiększać ciężar dowolnie. Czyli to ćwiczenie super angażuje brzuch, powinno być koniecznie w Twoim treningu. Tutaj mamy ruch koncentryczny, tak? Uginamy brzuch. Drugim takim super ćwiczeniem Jest kółko, to też jest dość mocne ćwiczenie i trudne. I tutaj mamy ruch w drugą stronę, tutaj jest ruch ekscentryczny, czyli pracujemy tutaj bardziej ekscentrycznie, czyli inaczej pracujemy tym brzuchem, to go inaczej trochę angażuje. Ten ruch ekscentryczny też jest bardzo ważny. I trzecie ćwiczenie, które też jest bardzo mocne i tutaj atakujemy ten brzuch od dołu, tak? Unosimy nogi, a tak naprawdę miednicę, to jest unoszenie nóg. I co jest bardzo ważne w tym unoszeniu, że nie wystarczy unieść po prostu nóg, bo wtedy znowu ten brzuch pracuje izometrycznie, powinniśmy go skurczyć, tak? Powinniśmy się zgiąć, czyli tutaj trzeba podnieść biodra i wtedy ten brzuch jest mocno zaangażowany. Tutaj w tym nagraniu podałem Ci trzy mega ważne ćwiczenia na właśnie, które skupiają się na prostym brzucha, na Twoim six-packu, na Twojej kostce. Według mnie te ćwiczenia powinny być, jeżeli chcesz mocno się skupić na tym brzuchu. Oczywiście to są takie trzy najważniejsze ćwiczenia i teraz nie skupiałem się na innych rzeczach. Tu masz nagranie na przykład o planku. Super ćwiczenie. W tym napięciu izometrycznym angażujesz brzuch, te mięśnie poprzeczne, bardzo dużo mięśni też wewnętrznych tam core angażujesz. Czyli tutaj Wam pokazałem według mnie takie trzy najważniejsze ćwiczenia na właśnie na mięsień prosty brzucha, na tą hipertrofię. Staramy się je robić w tym przedziale 8, 12. Jeżeli już tak dajemy radę robić, to sobie zwiększamy, utrudniamy to ćwiczenie. To jest taki najlepszy bodziec do wzrostu tego mięśnia prostego brzucha. Oczywiście to jest takie podejście teraz jednostajne, które Wam mówi, jak tutaj najlepiej te kostki, ten brzuch powiększyć, zwiększyć jego masę, ale musimy się też skupić na innych mięśniach, tych wewnętrznych. I tutaj Wam polecam robić planki. Tutaj macie nagranie o plankach i dużo ćwiczeń różnych wielostawowych. Martwe ciągi, przysiady, tam ten brzuch też jest zaangażowany. Więc jeżeli będziecie robili wielostawowe ćwiczenia bardzo mocne, gdzie będzie angażowany ten brzuch izometrycznie, do tego dorzucicie te trzy ćwiczenia, które Wam podałem i plank, czyli powiedzmy czwarte ćwiczenie. Według mnie to jest taki dobry start dla większości ludzi do robienia fajnie sobie brzucha, do budowania nawet masy tego brzucha i według mnie to są te najlepsze ćwiczenia. Zapraszam Cię do dyskusji, może się nie zgadzasz, może chciałbyś coś dodać, to jest moja opinia, wytłumaczyłem, czemu tak uważam, ale zapraszam, możemy tutaj porozmawiać, dodać jakieś ćwiczenia, odjąć, może Ty masz jakieś fajniejsze, więc trzymaj się, na razie.